Plotki i tym razem okazały się mieć podłoże w prawdzie. Po miesiącach spekulacji Julia Wieniawa i Nikodem Rozbicki oficjalnie potwierdzili, że nie są już dłużej parą. Zapewniają jednak, że nadal łączy ich serdeczna relacja. Pogłoski o kryzysie w związku Julii Wieniawy i Nikodema Rozbickiego ciągnęły się za znaną parą już jakiś czas, jednak raz po raz wszelkie spekulacje były brutalnie ucinane przez samych zainteresowanych. Dopiero w niedzielne popołudnie prawda o kondycji ich miłości ujrzała światło dzienne. W poście opublikowanym na Instagramie Nikodem Rozbicki rozwiał wszelkie wątpliwości, otwarcie pisząc, że on i Julia nie są już dłużej razem. Tak, nie jesteśmy już razem, ale mamy dla siebie ocean dobroci i międzygalaktyczną więź. Pozdro z Londynu. Czytamy na profilu młodego aktora, informację potwierdziła Wieniawa, wklejając post Rozbickiego na swoje Instastories.